Hej!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale Parakulinarni. Zbliża się tłusty czwartek i jak co roku staramy się przygotować przepis specjalnie dla Was z tej okazji.
Mamy już na naszym kanale przepis na tradycyjne pączki,
Faworki, anielskie ruchańce,
churrosy i mnóstwo różnych innych pysznych ciast. Ale tym razem przygotujemy coś specjalnego
będą to eklery
z pysznym kremem. Mm.
z solonym karmelem.
Miam.
Zapraszamy do oglądania.
<laughs> Przejdźmy teraz do składników. Do przygotowania ciasta będziemy potrzebować sto pięćdziesiąt gramów mąki przesianej typ pięćset pięćdziesiąt, szczyptę soli, cztery jajka. Tutaj mamy jedną łyżkę cukru pudru, sto dwadzieścia gramów masła oraz dwieście czterdzieści gramów wody. I jajka powinny mieć około sześćdziesiąt gramów każde. Także możecie sobie zważyć, to są takie średniej wielkości jajeczka. Do przygotowania kremu będziemy potrzebować serek mascarpone. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów, jedną śmietankę kremówkę pięćset mililitrów, taką dużą, jedną tabliczkę czekolady, to już akurat na polewę. Będziemy również robić solony karmel. Do tego potrzebujemy osiemdziesiąt mililitrów śmietanki, również trzydziestki szóstki. Tu mówiłam, że trzydziestka szóstka? Chyba nie powiedziałam. trzydziestka szóstka. Masło sto gramów, szczypta soli i cukier, sześć łyżek brązowego cukru.
sto gramów, sześć łyżek
Zaczniemy od zrobienia słonego karmelu, który będzie musiał przestygnąć, dlatego dodajemy do rondelka masło, rozpuszczamy je. Do masła dodaje, dodajemy od razu sól. No i jak już się rozpuściło, to wsypujemy brązowy cukier i teraz cały czas intensywnie mieszamy. Możemy troszeczkę zmniejszyć też temperaturę, bo nie chcemy, żeby nam się ten cukier spalił, ponieważ będzie gorzki.
i mieszamy, aż nam się rozpuści.
Gdy powstała nam już taka masa, to dolewamy śmietanki.
Cały czas mieszamy.
I cały czas mieszamy, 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 mieszamy. Solony karmel już nam dochodzi. W międzyczasie ja sobie jedną ręką mieszam, a w drugim garnku już wlewam wodę. Tutaj od razu dodaję cukier puder i szczyptę soli oraz masło. No i teraz rozpuszczamy masło w tej wodzie. W drugim rondlu już woda e, nam się totalnie zagotowała. Zdejmujemy na chwilę go z ognia i wsypujemy przesianą mąkę, też energicznie mieszając.
Mieszamy tak przez około minutę, aż e, właśnie się uformuje ładna taka kulka. Ciasto zacznie odchodzić nam od garnka. I jak tak się stanie, a pozbywamy się też wszystkich grudek. Zobaczycie, że no teraz coraz ładniejsza masa, taka plastyczna się robi.
Troszkę za duży rondelek też wzięliśmy.
<laughs> Więcej mieszania, większa średnica mieszania jest. Dobra, i wstawiamy z powrotem na jakieś dwie trzy minutki, ciągle też mieszając, na ogień, taki średni ogień już teraz. Następnie przykładamy ciasto do dużej miski, już takiej docelowej. I my akurat w robocie kuchennym mieszamy przez takie dwie trzy minutki, żeby pozbyć się, żeby trochę przestygło i żeby e, może uwolnić parę, dokładnie.
Odparować.
W międzyczasie nagrzewamy piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni.
Jajka wbiliśmy do miski i roztrzepujemy je sobie przed dodaniem do ciasta, które musi pierw oczywiście ostygnąć trochę.
Najlepiej tak do pięćdziesięciu stopni. Już się odparowuje. Teraz do ciasta dodajemy ubite jajka, tak stopniowo. Ciasto oczywiście ostudzone, bo nie chcemy, żeby jajka nam się ścięły. Składniki się wszystkie pięknie połączyły. Zobaczcie, to ciasto jest takie lekko błyszczące i klejące, ciągnące się.
Błyszczące.
Takie ma właśnie być. Ciasto mamy przełożone już do rękawa cukierniczego, silikonowego, tylka. Najlepiej taka w kształcie gwiazdki francuska, yy, większa. Yy, I teraz yy, będziemy formować nasze eklery. Yy, ważne jest to, żeby trzymać tą tylkę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i naciskać równomiernie, żeby nie było tak, że ona będzie po prostu pofałdowana i będzie miała góry i doliny. Yy, I możemy mieć troszeczkę grubszy początek i grubszy koniec. Zaczynamy. Po dwudziestu pięciu minutach, kiedy eklery już mają złocisty kolor, otwieramy piekarnik i bardzo szybko nakuwamy je. Chodzi o to, żeby one nam odparowały. Zaczynamy też przygotować krem. Do y, misy wlewamy śmietankę, kremówkę i u, tak bardzo mocno schłodzoną.
Schłodzoną.
No i ubijamy ją na sztywną pianę. Do ubitej śmietany dodajemy mascarpone. No i łączymy. Teraz do ubitej masy będziemy dodawać nasz solony karmel.
Eklerki nam stygną, pozostało nam już y, tylko zrobić czekoladę do polania.
Taką polewę, tak. Wlewamy trochę dosłownie yy, śmietanki, kremówki, podgrzewamy ją.
I następnie dodajemy czekoladę.
Czekamy, aż się rozpuści. Przestudzone eklery przekrajamy na pół wzdłuż.
O, super, są bardzo delikatne, złociste. Krem przełożyliśmy do rękawa cukierniczego i wykładamy go na spód eklera, a górę moczymy w czekoladzie rozpuszczonej. Mm. Chwilowo odkładamy na bok, czekamy aż przystygnie, żeby krem nam się nie rozpuścił. I proszę bardzo, tak się prezentuje gotowy eklerek. I została nas ciemność, musieliśmy się poratować trochę światłem, no ale mamy gotowe eklery. Eee, tak się prezentują. Jedne są ładniejsze, drugie są brzydsze, ale nieistotne, ważne, żeby dobrze smakowały.
To smakowały. Z tych proporcji wychodzi około dwudziestu takiej wielkości eklerów. Mhm. I co?
Mhm, całkiem sporo.
Przejdziemy do testu smaku?
No jak najbardziej. Mmm. Mmm.
Ojej.
Chrupiący lekko z góry. W środku kremowy. Nie za słodki, bo samo ciasto nie jest mocno słodkie.
Tak. I do mascarpone też nie dodaliśmy cukru, więc tylko tyle, co jest w tym słonym karmelu.
Także my ograniczamy cukier, jakbyście jeszcze nie wiedzieli.
Tak.
<laughs> W poprzednim odcinku macie o tym informację.
Staramy się. I czekolada deserowa jakby dopełnia to wszystko. Jeżeli chcecie bardziej słodko, bo wiadomo, to tłusty czwartek, to zróbcie na przykład czekoladę mleczną lub karmelową. Też by było świetnie.
A środek może być również budyniowy. Także możecie tutaj poszaleć.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, hashtag parakulinarni i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
Trzymajcie się, pa!
Pa!